Witamy po krótkiej przerwie. Tym razem będziemy pytać o już naprawdę dokładne sposoby i przepisy, a także o rzeczy, które mnie przede wszystkim ciekawią, jeżeli chodzi o treningi i odchudzanie.
Mnie również.
I może pierwszym moim takim pytaniem będzie, właśnie przed chwilą jeszcze nie na wizji rozmawialiśmy o tych treningach. Ile czasu przed treningiem mogę zjeść posiłek?
Myślę, że w około godziny, półtora. I to trzeba uwzględnić tutaj to, że przed posiłkiem, znaczy posiłek przedtreningowy nie powinien zawierać dużej ilości tłuszczu, dlatego że ten proces trawienny będzie trwał również w czasie treningu, co będzie wywoływało zdecydowanie mniejszą ilość sił, energii i no, będzie ten trening zdecydowanie nieefektywny.
Okej.
Więc posiłek przedtreningowy ma mniejszą ilość tłuszczu, chociaż nie trzeba go całkowicie likwidować, oraz posiłek potreningowy również ma mniejszą ilość tłuszczu. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o tłuszcz, mówię przede wszystkim o olejach roślinnych typu oliwa z oliwek, olej lniany i tego typu. Oczywiście olej, znaczy tłuszcze pochodzenia zwierzęcego zdecydowanie odpadają. Masło może być, ale nie w posiłkach potreningowych i przedtreningowych. W potreningowym i przedtreningowym staram się unikać tych tłuszczy. Przedtreningowy duża ilość węglowodanów, średnia ilość białka i w potreningowym dużo węglowodanów, dużo białka i również bez tłuszczu.
A teraz pytanie z innej beczki. Trening kiedy najlepiej? Rano czy wieczorem? No bo jednak większość ludzi pracuje w ciągu tygodnia, w ciągu dnia, więc nie możemy iść w ciągu dnia, czyli wybieramy albo przed pracą, albo po pracy wieczorem.
Mhm.
Kiedy lepiej?
To jest też kwestia indywidualna. To ja bym radził sprawdzić obie opcje, kiedy po prostu jest lepsza predyspozycja do ćwiczeń, kiedy można zrobić cięższy ten trening, ale jeżeli mówimy tutaj o stricte odchudzaniu, jest jeszcze taki jeden element jak trening na czczo, czyli trenujemy,
Mhm. Właśnie, czy to jest w ogóle zdrowe? Można?
jest to zdrowe, ale
Ale chyba spalamy wtedy mniej, prawda? Czy to nie jest...
znaczy wtedy właśnie ciało głównie wykorzystuje rezerwy tłuszczowe, a nie rezerwy z pokarmu, który wcześniej przyswoiliśmy, bo tak jak się robi trening powiedzmy o godzinie 15 i o godzinie
Mhm. Mhm.
Mhm.
To już tak, pobieramy z tych.
14 się zje posiłek, to ciało bierze energię z tego posiłku głównie, a tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy ciało korzysta z tłuszczu, ale należy mieć na uwadze, że to się tyczy bardziej treningu aerobowego niż siłowego, dlatego że trening siłowy na czczo no, nie jest zbyt dobry pomysł, dlatego że będzie bardzo osłabiał organizm, nie będzie za dużo siły na podnoszenie właśnie tych ciężarów.
Mhm. Mhm.
Bo tutaj chciałem również zaznaczyć, że przy odchudzaniu trening siłowy z ciężarami jest równie ważny jak trening aerobowy, czyli bieganie. Dlatego że musimy dać naszemu ciału sygnał, że te mięśnie są potrzebne, bo w innym przypadku on będzie w pierwszej kolejności się ich pozbywał zamiast tłuszczu, dlatego że one same pobierają energię, więc są mniej potrzebne tak naprawdę od tych
Aha.
Mhm.
ostatecznych rezerw.
Gdzieś też wyczytałam, że warto przed treningiem wypić kawę. To dawka kofeiny, czy ona pomaga, żeby właśnie, nie wiem, bardziej efektywne były te ćwiczenia?
Generalnie sama kofeina jest bardzo dobrym suplementem. Tutaj właśnie mamy kolejny przykład rzeczy, która jest nawet w codziennym pożywieniu, a tak naprawdę to jest stosowane jako suplement.
Mhm.
Jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o spalanie tłuszczu, daje więcej energii, zwiększa delikatnie temperaturę ciała, jest również składnikiem wielu, wielu termogeników, no prawie że wszystkich. Kawa jest dobrym wyjściem, z tym, że trzeba mieć na uwadze, że w przypadku kawy są malutkie kontrowersje, ponieważ jak wykazały badania, nie każda filiżanka kawy, nawet z tej samej paczki, zawiera dokładnie tą samą ilość kofeiny.
Mhm.
Więc lepiej się zaopatrzyć w suplement z kofeiną po prostu, na przykład w guaranę i tego typu rzeczy.
Proszę bardzo. Mhm.
To jest praktycznie taka sama kofeina, ale mamy 100% pewność, ile jej dostarczamy w danym momencie. Bo można wypić dwie kawy z tej samej paczki, jedna będzie mocniejsza, druga słabsza, będzie więcej energii dawała.
Ale to w ogóle jakim cudem <laughs> tak się dzieje?
No, generalnie w każdym ziarenku po prostu jest inna ilość tej kofeiny.
Tak, no racja.
Widzisz, tutaj jest ukryty.
Tak to wygląda.
Rozmawialiśmy też tutaj w przerwie na temat tych różnych diet. Która jest ta z najgorszych diet, a która jest ta najlepsza?
No, jak wykazały badania, zdecydowanie prym wiodą diety oparte na eliminacji większości makroskładników, czyli tak jak mam białko, węglowodany i tłuszcze, to eliminacji na przykład węglowodanów i tłuszczy i zostawieniu samego białka, tak jak słynna dieta Duncana.
Mhm.
No i właśnie, prosimy o komentarz tej diety. Dieta Duncana.
No jest to dieta, która przynosi bardzo szybkie efekty, ale są to efekty bardzo nietrwałe i szkodliwe na dłuższy czas dla organizmu.
Są efekty uboczne właśnie, o których...
I przede wszystkim są efekty uboczne. Jest to bardzo mocne zakwaszenie organizmu, jest to rozregulowanie gospodarki hormonalnej całego ciała i nie da się tych efektów utrzymać na dłuższy czas, dlatego że w momencie, kiedy wracamy do normalnego odżywiania, to bardzo szybko znów przytyjemy.
Mhm. Mhm.
A nie da się być całe życie na tej diecie właśnie ze względu na te efekty uboczne.
Czyli pierwsza wskazówka, nie eliminujemy z diety całkowicie węglowodanów.
Nie eliminujemy żadnego z makroskładników, czyli białka, tłuszczy i węglowodanów. One muszą się znaleźć w każdej diecie, ewentualnie zmieniamy proporcje.
No właśnie, jakie proporcje węglowodanów do białka?
Tutaj jest wszystko kwestia też indywidualna od tego, jak duża jest nadwaga, od tego, jak dana osoba waży, jakie ma cele, czy właśnie chce stracić na wadze, czy chce przybrać masie mięśniowej i różne warianty odchudzaniu.
Budować... Jasne. No powiedzmy o odchudzaniu.
No to w takim wypadku no, węglowodanów jest stosunkowo mało, powiedzmy, że jest to około 35-40% wszystkich dostarczonych kalorii w ciągu dnia, ale jest również dieta bardzo skuteczna i bardzo dobra, nazywająca się low carb, gdzie ograniczamy jeszcze bardziej tą ilość węglowodanów i staramy się spożywać je w godzinach porannych, wtedy tych węglowodanów jest mniej, ale w dalszym ciągu są one w jadłospisie.
Mhm. Mhm.
Tak jak ja już wspominałam tutaj, ja jestem smakoszem słodyczy, tego sobie nie potrafię odmówić. Jak zastąpić i czym zastąpić słodycze?
Najłatwiejszym sposobem na zastąpienie słodyczy jest Zjadanie owoców, w tym w szczególności suszonych owoców, dlatego że one smakowo najbardziej przypominają słodycze, mają sporo tej fruktozy. Fakt faktem, że nie jest to posiłek idealny, ale porównując ze sobą,
To jest gdzieś tam coś, co możemy pomiędzy posiłkami pewnie wrzucić.
w momencie, kiedy mamy bardzo duży apetyt na słodycze, wtedy możemy podjadać, jeżeli oczywiście się nie możemy pohamować.
Mhm.
Jeżeli to jest właśnie początkowy okres diety, bo na ogół właśnie w początkowym okresie diety są tego typu problemy, wtedy staramy się do diety dorzucić właśnie suszone owoce, wszelkiego typu, staramy się też z nimi nie przesadzać, nie jeść ich przed snem, właśnie w ciągu dnia.
No nie możemy, no. <laughs> Czyli suszone owoce są nawet lepsze od tych świeżych owoców.
Nie, nie są lepsze.
Niekoniecznie.
Są generalnie równoważne z tym, że jest łatwiej dostępne i słodsze w smaku.
Mhm.
Dlatego na jutro rano przyniosę ci paczkę rodzynek.
Aha. Morele, wolę morele, Mikołaj.
Dobrze.
No, super. Jeszcze może porozmawiamy o tych programach specjalnych, jakie oferujecie. Powrót do formy. Co to jest za program?
Powrót do formy jest to program, który jest skierowany dla osób, które wcześniej trenowały fizycznie, które swego czasu uprawiały sport, były dość...
To na przykład ja. Ja dawno nie ćwiczyłem.
No, to doskonały przykład.
Mikołaj, tak, mięśnie jeszcze
<laughs>
Jeszcze coś zostało.
zostały, jeszcze widać. <laughs>
I ten program jest skierowany właśnie do takich osób, które chcą jak najszybciej wrócić do tej formy, które mają już pojęcie o ćwiczeniu, na ogół też mają jakieś pojęcie o diecie, tylko brak im na ogół mobilizacji po prostu i chcą pod fachowym okiem jak najszybciej osiągnąć ten cel, zamierzoną formę przywrócić z dawnych lat.
A czym ten program różni się od kolejnego, czyli modelowanie sylwetki?
Modelowanie sylwetki jest to program przeznaczony dla osób, które chcą delikatnie wyrzeźbić swoje ciało, mówiąc krótko, ukształtować je do końca.
Mhm.
Jest to osoba, która powiedzmy ma 3-4 kg nadwagi i ona chce po prostu doszlifować tą formę przed jakimś okresem czasu, powiedzmy na przykład przed wakacjami, przed właśnie tutaj wspomnianym już Sylwestrem, ślubem, dokładnie.
Ślubem.
Czy to jest ten miesiąc starczy wtedy na takie podszlifowanie?
W tym wypadku ten program na ogół zakończa się w 3 miesiącach najczęściej.
Mhm. I to jest też właśnie tutaj wpływ ma Pan też na dietę, czy już niekoniecznie?
Oczywiście, za każdym razem staramy się kompleksowo działać, czuwamy nad treningiem, są odpowiednie wskazówki żywieniowe.
Mhm.
Tutaj chciałem również nadmienić, że na chwilę obecną zauważyliśmy, że zdecydowanie skuteczniejsze jest uczenie naszych klientów prawidłowego odżywiania niż przedstawianie im sztywno wytyczonej diety na karteczce, której oni się trzymają krok po kroku, tylko staramy się przemycić.
Mhm. Czyli wprowadzić po prostu tą dietę w życie, żeby faktycznie ona pozostała.
Tak, dokładnie. Ustalamy zasady, które później nasi klienci starają się pod naszym okiem samemu przemycać do swojego życia, pod siebie po prostu, pod swoje życie codzienne.
Bardzo ciekawa rzecz, na którą ja zwróciłam uwagę, ponieważ kobieta, powrót do ciąży, po ciąży, <laughs> przepraszam, do ciąży.
Po ciąży.
Powrót po ciąży, jak to wygląda? Kiedy zaczynamy takie ćwiczenia?
No przede wszystkim trzeba mieć na uwadze fakt, że treningu nie można zaczynać wcześniej niż 6 tygodni po porodzie i później, kiedy zaczynamy już te treningi, one na początku są bardzo delikatne, powolutku się rozkręcamy, Z szczególną uwagą trzeba traktować mięśnie brzucha, które są bardzo osłabione po ciąży i po
Mhm.
Pewnie.
porodzie. Później w momencie, kiedy te pierwsze 3-4 miesiące przejdziemy, jedynie dieta się różni, jest delikatnie zmieniona, jeżeli chodzi tutaj o karmienie piersią, dlatego że no, nie wszystko wtedy kobiecie wolno jeść, ale to też jest kwestia indywidualna, po konsultacji z lekarzem.
Mhm.
I w momencie, kiedy już jako taką formę osiągnie, to szlifujemy jej sylwetkę już w miarę standardowymi elementami. I tutaj nasza oferta jest akurat bardzo korzystna właśnie dla młodych mam, dlatego że nie muszą się ruszać z domu, żeby trenować. Dziecko może w zasadzie być w kołysce 3 metry od nich w momencie, kiedy one robią pełnoprawny, naprawdę skuteczny trening.
No właśnie.
To jest bardzo ciekawe, jednak nadal nie powiedzieliśmy o tym, ile w ciągu tygodnia takich sesji treningowych możemy mieć z trenerem.
Tutaj jesteśmy dosyć do klienta dopasowani, dlatego że oferujemy co prawda treningi w różnych pakietach. To klient samemu wybiera pod względem również finansowym, jak mu to odpowiada.
Mhm. No ale jednak jeden raz w tygodniu to za mało.
Zdecydowanie za mało, ale oferujemy również możliwość jednego treningu w tygodniu pod warunkiem, że klient będzie samodzielnie wykonywał dwa treningi według naszej
O.
O, proszę.
rozpiski, według naszego planu. Mówimy mu, co ma dokładnie robić, którego dnia i o jakiej porze, dokładnie jakie ćwiczenia, przedstawiamy mu je dokładnie, a spotykamy się na przykład ten jeden raz w tygodniu, kiedy jest trening z trenerem, sprawdzamy właśnie, tak,
Mhm.
Udoskonalamy pewnie w jakiś sposób.
udoskonalamy, pokazujemy tą technikę ćwiczeń dokładnie, robimy ten jeden ciężki trening, a resztę on musi wykonać sam.
Mhm.
Ten trening również jest skuteczny, kilka osób w ten sposób bardzo poprawiło swoje sylwetki. W niektórych przypadkach wystarczy, w momencie, kiedy później cele są już troszeczkę wyższe, bo na ogół to te cele rosną tak naprawdę z czasem, to osoby zwiększają tą ilość treningów, dlatego że no nie da się ukryć, że trening z trenerem jest zawsze efektywniejszy, mimo że można to zrobić samemu.
Mhm.
A ten jeden raz w tygodniu z trenerem to jest właśnie to minimum absolutne.
Faktycznie jesteście bardzo dobrze ustosunkowani do klienta, że każdy może wybrać sobie swój profil.
Tak, absolutnie tutaj się dostosowujemy pod potrzeby każdej osoby.
Jeszcze na chwilę pozostańmy przy kobietach.
Oczywiście.
Problem antycelulitowy.
Tak?
Tutaj też jest zwalczany przez Was. W jaki sposób?
No tutaj też jest, przede wszystkim jest to dieta. Tutaj dieta jest bardzo ważna, dlatego że trzeba wyrzucić wszystkie elementy takie toksyczne dla organizmu, dlatego że celulit to nie jest tylko i wyłącznie kwestia naskórka, to jest dużo tak, dokładnie, to jest głębsza sprawa.
Mhm. Nadmiar też tłuszczu, tak?
I to jest jedyny program, w którym w zasadzie nieodzownym, a jednym z głównych elementów jest masaż. Tutaj nasz masażysta ma pole do popisu, dlatego że masaże antycelulitowe zdecydowanie przyspieszają cały ten proces. Nie są bazą samą w sobie, dlatego że tutaj trening, szczególnie z nastawieniem na te partie dotknięte tym celulitem oraz odpowiednie odżywianie, to jest zawsze baza, ale tutaj masaż rzeczywiście zdecydowanie dodaje przyspieszenie temu procesowi.
Mhm. Nie wspomnieliśmy właśnie jeszcze o kadrze, która z Tobą współpracuje. Kto to jest? To jesteś Ty, to jest masażysta?
Tak, ja jako trener osobisty i doradca żywieniowy, nasz masażysta, trzech trenerów osobistych jeszcze i dietetyk.
Mhm.
Jeśli jest to możliwe, żebyś to zdradził, jakie to są koszty?
Właśnie, bo tak mówimy o tym chudnięciu, o tych treningach, jednak to się wiąże z kosztami.
Każdy na pewno, który nas ogląda, z chęcią chciałby się zapisać, chciałby się z Tobą skontaktować, ale nie ma pojęcia.
Bosko mieć własnego dietetyka, własnego trenera, jednak to kosztuje.
Tak jest.
No niestety tak, ale jest to kwestia bardzo indywidualna, dlatego że cena opiera się także o dojazd do klienta, w związku z tym, że trener właśnie dojeżdża.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś mieszka w samym Poznaniu, zdecydowanie będzie miał niższą stawkę niż ktoś, kto mieszka 20 km od Poznania.
Jasne.
Mhm.
I z tego powodu cena jest dosyć indywidualna i jeszcze niższą cenę będzie miała osoba, która wybierze treningi w klubie Platinum Fitness, dlatego że tam również dochodzi cena karnetu, w związku z czym trening z trenerem jest troszeczkę niższy, znaczy cena jest niższa. Waha się od 80 zł za godzinę treningu w górę generalnie.
Mhm.
Mhm.
No i wyżej. Oczywiście można to wszystko sprawdzić na waszej stronie internetowej.
Tak, oczywiście również zachęcam do kontaktu, nie tylko przez telefon, ale także przez gadu-gadu. Odpowiemy na wszystkie pytania.
A strona internetowa to www.pl.
Światodchudzania.pl.
Światodchudzania.pl. Proszę Państwa, ja już jestem zachęcona. Mikołaj?
Ja też, ja jak naprawdę kompleksów przy tobie nabrałem. Jednak trzeba powrócić, ach, tutaj dzieci wokół nas. Trzeba powrócić do tej diety i do sportu przede wszystkim, bo to jest najważniejsze.
Tak jest.
Bardzo tobie dziękujemy za to, że dzisiaj byłeś naszym
Dziękujemy
Dziękuję bardzo.
gościem.
serdecznie.
Dużo się dowiedzieliśmy, zwłaszcza że po świętach to jest chyba ważne, żeby mieć pomysł na start.
Zabieramy się za siebie od jutra.
Bardzo się cieszę, że was zmobilizowałem.
Tak, ja się czuję bardzo zmobilizowany. No jednak trzeba będzie wygenerować codziennie trochę tego czasu na ten sport.
Po każdym programie Mikołaj, pół godzinki.
Będziemy biegać tu wokół kupca.
Biegania dokładnie dookoła.
Tylko pamiętajcie o odpowiednim tempie.
<laughs>
Właśnie, takie pulsometry można kupić.
Tak, oczywiście można kupić. To jest koszt tak mniej więcej od 150 zł w górę.
O którym... O tak, to jest też ważne.
Chociaż myślę, że nie warto przepłacać, dlatego że najważniejsza jest ta podstawowa funkcja, czyli mierzenie pulsu, a cena na ogół idzie w górę razem z dodatkowymi tam gadżetami.
Gadżetami, jasne.
Mhm.
Bardzo dziękujemy. W takim razie także i Państwa zachęcamy do tego sportu. Zapraszamy na stronę www.światodchudzania.pl. Tam znajdziecie więcej informacji, a także możecie się skontaktować z trenerem osobistym. Zapraszamy na chwilę reklam, a później powracamy.